Takim ekspertem i pasjonatem zarazem jest zdecydowanie nasz dzisiejszy gość, pan Henryk Wilk, założyciel, wiceprezes Gliwickiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Cargo. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Panie prezesie, 20 lat minęło jak jeden dzień, chciałoby się powiedzieć. Zaczynaliście no właśnie na Dubois, teraz piękny obiekt na Kozielskiej, w sobotę huczne obchody, na które przyszedł pan zaprosić naszych słuchaczy i telewidzów.
Tak. Mamy 20 lat, zaczynaliśmy na Kozielskiej, na Królowej Bony i na Kozielskiej 1, tam gdzie teraz jesteśmy, tamśmy 3 miesiące z pierwszych treningów zrobili. I po tych treningach zarejestrowaliśmy klub 8 lipca 2002 roku u pana, bo jesteśmy stowarzyszeniem, pan prezydent Frankiewicz po prostu przyjął nas jako klub sportowy.
Jutro też huczna impreza, ale też rocznica przeprowadzki na Kozielską, tam działacie też hucznie, zdobywając kolejne laury, w sensie wasi zawodnicy.
Tak, mamy chętnych, którzy przychodzą, chcą u nas trenować, jak to mówię, bawić się w boks. I pozwalamy im trochę na to, żeby po prostu ich poduczyć i startować. Przez okres tych 20 lat nazbierało się dużo wyników dobrych.
Ale to może jeszcze wróćmy do tych korzeni, do początku. Dlaczego akurat taka działalność, dlaczego akurat boks?
Dlaczego boks? No tak, spotkałem się z kolegą, który też boksował, Stanisław Syjut, i ja troszkę boksowałem też. I po pewnym czasie, jakśmy przestali boksować, zrozumieliśmy, że dla młodzież trzeba czym zająć. I takśmy spróbowali założyć klub. My naprawdę szukaliśmy sali wszędzie, w Gliwicach, przy szkołach, przy innych. Nie chcieli za bardzo przy szkołach, żeby boks był i musieliśmy szukać. I w tym momencie, jak mówię, po tych 2-3 miesiącach trafiliśmy później już na Dubois.
Tak, no mnie się kojarzy GUKS Carbo głównie z paniami, nie wiem dlaczego.
Bo z początku panie były po prostu trochę lepsze od chłopców. Mało tego, jakąś rękęśmy mieli do tego, że panie przyjeżdżały do nas, chodziły z Gliwic, z okolicy Gliwic, z innych stron przyjeżdżały i zostały u nas. No i bardzo duże sukcesy. Ale mieliśmy też i chłopców.
Tak, ja przede wszystkim jestem fanką dwóch pań, które u was trenują pod waszymi skrzydłami, czyli to jest Lidka Fidura, która w tym roku, no cóż, zaliczyła swój szczyt, chyba trzeba powiedzieć.
No, można tak powiedzieć, natomiast Lidka nie jest nowością w boksie. Ona 5 razy z kolei wygrała sztama, 13 razy zdobyła medal Mistrzostw Polski, zdobyła Mistrzostwo Unii Europejskiej, zdobyła pierwszy medal Igrzysk Europejskich. Także ona to nie nowicjuszem, ona kilka medali Mistrzostw Europy zdobyła też. Także medal Mistrzostw Świata to jest po prostu w tej chwili takim malutkim przystankiem, bo jedziemy dalej.
Jedziecie dalej. No jeszcze kojarzę Aleksas Kubicki, no to trzeba powiedzieć, że wasz klub jest wyjątkowy, jeśli chodzi o medale na skalę naszego regionu.
Kobiet, tak?
Proszę się pochwalić.
Powiem tak, że takim skrócie, może malutkim, że 2 medale Mistrzostw Świata. Są to medale zdobyte przez nasze dziewczyny, a tak dalej powiem, że na Śląsku są tylko w seniorskim boksie, boksu amatorskiego, tylko 4 medale w okresie całego boksu śląskiego, w tym dobrym etapie i w tym złym. Pierwszy medal to zrobił Zbigniew Kicka, drugi medal Heniek Siednicki i no nasze dwie dziewczyny. Wicemistrzynią świata została Magda Stelmach-Wichrowska i teraz Lidia Fidura. A poza tym to jak mówię, że my naprawdę, jak to pani wspomniała, mamy naprawdę i mieliśmy i mamy bardzo dobre dziewczyny.
I będziecie mieć, no bo przecież rosną kolejne pokolenia żądnych wyzwań zawodników, którzy występują właśnie z waszym logotypem na piersi, z logiem Gliwickiego Uczniowskiego Klubu Sportowego.
Zgadza się. Bardzo dużo występuje i naszych zawodniczek tu, w Gliwicach, ale i też na całym świecie. Były Mistrzostwa Świata, można powiedzieć, bo my organizujemy największy turniej kobiet w boksie olimpijskim w Gliwicach. Będzie teraz 17. Mistrzostwa Międzynarodowe Śląska Kobiet w Gliwicach i na ostatnich Mistrzostwach Świata Brazylijki, Amerykanki, Kazachstany i inne, które brały udział w Gliwicach, w mistrzostwach, śląskich mistrzostwach tutaj, międzynarodowych, brały udział w Mistrzostwach Świata. Cieszy to mnie, że ja ich poznaję, jak boksują o to złoty medal, czy o inny medal, czy na olimpiadzie w ten sposób i dość często występują z naszych koszulkach, bo uczestnictwo w naszym turnieju jest to, że każdy uczestnik dostaje koszulkę i w większości na całym świecie boks gliwicki widać, że jest rozsławiony.
No to jest naprawdę no, szacun, jak to mówi młodzież, jednym słowem. Międzynarodowo będzie także jutro podczas waszego święta, tak można powiedzieć. I też trzeba podkreślić, że to nie będzie Kozielska, tylko to będzie Jasna 31 tam na hali sportowej będzie się działo od godziny 17.
Tak. Jasna nam sprzyja od dłuższego czasu. To nie jest tak tutaj, jak mówię, że mamy Międzynarodowe Mistrzostwa Śląska Kobiet i tam robimy już któreś z kolei, prawdopodobnie już 10. z kolei robimy na Jasnej.
Ale powiem, że chcemy tam, żeby tam jest piękna sala, ładnie ułożona i w ten sposób. Kozielska jest za mała, może tak, w ten sposób, że za mała jest dla nas. Kozielska jest przygotowana do boksu, do treningów, do wielu rzeczy. Mamy jedną z najładniejszą salę w ogóle na Śląsku.
Takie zaplecze.
Dbamy o nią, dostaliśmy ją, znaczy używamy, dzierżawimy może tak, od Urzędu Miasta od 2015 roku.
Mhm, tak, i jutro w sobotę tego 25 czerwca będzie można jakby nie tyle spotkać przyjaciół, co też jeszcze na tych przyjaciół i waszych zawodników popatrzeć, pokibicować im podczas walk towarzyskich.
Tych aktualnych tak, też można pokibicować, bo będą walki toczyć właśnie z Czechami, z zaprzyjaźnionymi klubami ze Śląska, będzie kilka klubów i tak dalej. Nie będzie to dużo, ale będzie dwie walki takie pokazowe przed walki, to będą w większości Czesi i tak dalej. Natomiast później około 10 walk będzie normalnych w ringu, będzie można i dopingować, ale co można ważne zobaczyć? Zobaczyć byłych zawodników Carbo. Dużo przyjedzie medalistów Carbo. Dużo będzie, jak mówię, wicemistrzyni świata. Jej córka w większości się wychowała u nas, w tej chwili ma 14 lat. Jak ona zdobywała w 2012 roku, to w większości co ona miała? Pół roku, rok czasu, jak jej mama pojechała na Mistrzostwa Świata, zdobyła, a w większości przychodząc na trening, myśmy ją bawili. Bawiliśmy ją, a ona trenowała.
Czyli to jest taka jedna wielka rodzina GUKS Carbo, można powiedzieć. Tak się czuję przynajmniej idąc do was na Kozielską, gdzieś tam rozmawiając z zawodnikami.
Jest to świetne, bo to, jak mówię, każdy się czuje związany z tym wszystkim. No, jest to, że później, jak mówię, to są dzieci młodzi. Przychodzą młodzi, nie umiemy utrzymać seniorów, bo niestety pieniędzy nie ma. Taka jest prawda. Natomiast młodzi przychodzą i jeżeli osiągają sukcesy i tak dalej, to oni przychodzą na tą salę i czują się bardzo dobrze. Dla nich to jest coś, co mogą oderwać się od rzeczywistości, zamiast stać gdzieś w blokowiskach, gdzieś w innych miejscach i tak dalej, przychodzą na salę. Tam znajdują trenera, tam znajdują osoby, z którymi można porozmawiać i oczywiście zakładają, jak pani powiedziała na początku, tą koszulkę, ten dres klubowy i występują w ringu.
Mhm. A są jakieś wątpliwości rodziców? No bo wie pan, jednak boks, no krótko mówiąc, uczy cię bić.
Nie, uczy się charakteru. Ja już mówię to w ten sposób. Ten, co się chce bić, to mówimy, że najpierw musisz się nauczyć kroczków, najpierw głową pomyśleć, później kroki, a dopiero ręce. Także to całkiem co innego. Bić to się można na ulicy, bić się można gdziekolwiek w innym miejscu. W ten sposób. A na boksie nie. To jest po prostu tutaj. Kto się chce bić, długo u nas nie jest.
Mhm. Czyli macie, można powiedzieć, swój wewnętrzny kodeks klubowy.
Sam to jest sam. Jeżeli trener ma papiery tutaj i umie to prowadzić, to on jest dobrym psychologiem, dobrym trenerem, dobrym nauczycielem. Czasami w szkole dzieci nie słuchają z jakiegoś tam powodu. U nas jak nie posłucha, to się wynagradza zawodnika.
Zrób 10 pompek dodatkowo, po prostu lub cośkolwiek innego, daje się mu nagrodę. W tym wypadku jest to, że jak mówię, niby ktoś mówi, że kara. Nie.
Nagroda.
To jest nagroda dla niego. Jeżeli jest bystry, taki, chce, przypuśćmy, być pierwszy i tak dalej, to się mu dokłada tych pompek czy czegośkolwiek innego. No i w ten sposób jest to. Ale mimo wszystko się ich wyróżnia w jakiś sposób, bo za dobrą rzecz, który zrobił, czasami nie wszyscy od razu, ale po kolei, czy dobrze na skakance skacze, czy cośkolwiek innego, czy tutaj, to się go mówi, słuchaj, no dzisiaj dobrą robotę wykonałeś, spróbuj tak dalej. Zacznij słuchać, bo inaczej jak nie słuchasz, to w boksie nie masz nic do powiedzenia.
No tak, to jest szkoła życia. Ja sobie tak myślę, że te 20 lat, no 2 lata były pandemii. Jak sobie w tym okresie poradziliście?
No 20 lat, ja jeszcze włosy miałem. Teraz w pandemii się cieszę, że nie przerwaliśmy tych międzynarodowych mistrzostw Śląska. Było to trudne. Naprawdę trenerzy na wysokości zadania stanęli, że to wszystko, jak mówię, nawet zadania do domu robili, jeździli po domach i tak dalej, jak nie można było przychodzić, a indywidualnie brali na salę, bo więcej nie mogło być, tylko 2-3 osoby lub w ogóle był taki okres, ale mówię, dali sobie radę, bo w tym momencie jak my zdobywaliśmy wiele rzeczy. Robiliśmy ten turniej, mówię, międzynarodowy, jeździliśmy na turnieje, ale to już w okrojonych miejscach. Natomiast duża praca była trenerów.
Mhm, tak, no to trzeba im podziękować. Panie prezesie, no 20 lat minęło, ale no myślę, że do setki co najmniej dobijecie. Jakie plany na te kolejne lata macie? Jaki głód czujecie? Czy głód medali, czy o coś zupełnie innego tutaj chodzi?
Wszystkiego głód czuję zawsze, jak ktoś wspomniał wcześniej, czym wyżej zajdziesz, lepiej widać. Bo z góry cokolwiek jest trudno wejść do góry, ale lepiej widać. Taka jest prawda. I ten na nas zasięg już jest coraz większy. Jeżeli nas rozpoznają, przypuśćmy, na ulicy, czy rozpoznają nas w innych krajach, czy gdzieśkolwiek, to jest bardzo fajnie, ale my chcemy jeszcze wyżej. No, brakuje nam medalu olimpijskiego, ale krok po kroku, wszystko będziemy się uczyć. Kroczki są bardzo ważne. Natomiast, jak mówię, jeżeli chodzi o tak już poważniej, myślę, że dalsza współpraca z miastem, z władzami miasta, z ludźmi, którzy dobrej woli, którzy w jakiś sposób nam pomagają i przypuśćmy zachęcają i sponsorują w jakiś sposób ten sport, osiągniemy wiele i ten medal olimpijski będzie dla Gliwic. Jak mówię, są medale dla Gliwic już mistrzostw świata. To teraz będą na olimpijskie czas.
Jeszcze wyjaśnimy taką rzecz. Boks amatorski i boks zawodowy. Wy uczycie tego pierwszego.
Boks amatorski my uczymy, ale Ale bierzemy udział też w pokazach przy boksie zawodowym.
Się poruszacie głównie.
Bardzo dużo wcześniej jeszcze, no, mogę tu wspomnieć Piotra Wernera, który robił boks zawodowy i myśmy występowali przed walkami, w czasie walk gdzieś przy boksie zawodowym. I czasami było tak, że boks amatorski, któryśmy my pokazywali i tak dalej, był lepszy od walki zawodowców.
<laughs> No i dobrze, że pan potrafi to tak wyartykułować i powiedzieć, że jesteśmy naprawdę na poziomie nawet no, profesjonalnym, zawodowym, nawet wyżej. Panie prezesie, panie Wilku, to jeszcze może powiedzmy tak na koniec naszego spotkania, co to jutro będzie. Zaczynamy o 17:00. No i jak możemy zachęcić do tego, żeby przyjść na Jasną 31?
Przede wszystkim zobaczyć, jak mówię, że trochę boksu, zobaczyć osiągnięcia klubu GUKS Carbo Gliwice, zobaczyć mistrzynię i mistrzów, bo też w różnych kategoriach i mistrzostw Polski, i Pucharu Polski, i w innych byłych zawodników, aktualnych zawodników Carbo, zobaczyć i w większości, jak mówię, zobaczyć inne gwiazdy sportu, które tam będą na tym spotkaniu, a przede wszystkim spędzić dobrze czas. I to jest wieczór, godzina 17 zaczyna się, tak w większości tutaj, a pierwsze walki będą 17:20. Dwie pierwsze walki, później będzie prezentacja tych, co będą następnie walczyć i będą chwilę będzie wyróżnień troszkę, dla historii opowiemy troszkę, jak było, jak początek, jak to wszystko było, jak mówię, zaczynaliśmy w ten sposób.
Mhm. A czy będzie jutro szansa na to, żeby podpytać ewentualnie, kiedy i jak można zacząć?
Jak zacząć boks?
Tak?
Oczywiście, że tak. No my cały czas będziemy mówić o tym, jak ten pierwszy krok zrobić, jak wyjść na salę, jak zobaczyć. Nie tak, że wejść i już się trenuje, już się bije. Nie, to nie jest tak. Wszystko trzeba zacząć od początku.
Od początku, a my tutaj już mamy koniec wywiadu. Moim i Państwa gościem był Henryk Wilk, osobowość nieprzeciętna, wyróżniająca się na firmamencie gliwickiego nieba, człowiek, którego nie można nie lubić. Także bardzo się cieszymy, że tutaj do nas pan przyszedł opowiedzieć. No powiem szczerze, że GUKS Carbo ma specjalne miejsce w sercach ekipy Imperium Media. Bardzo się cieszymy, że te 20 lat po części spędziliśmy z wami i mamy nadzieję na kolejne lata.
Ja myślę, jak tylko Imperium powstało, nie pamiętam w tej chwili, to jak tylko przyszło na salę, jest z nami, mówi o nas, my tak samo się z tego cieszymy i dzięki temu też rośniemy, bo też słyszą osoby o nas i zapraszamy do tego sukcesu wspólnego, bo to jest wspólny sukces. I bym chciał jeszcze raz Państwa zachęcić, nie tylko do tego, żeby Państwo przyszli na salę, ale chodzi, żeby jutro naprawdę przyjść, zobaczyć, wstęp jest wolny, Jasna, 31, godzina 17. Zapraszam.
Zapraszał Henryk Wilk. Bardzo raz jeszcze panu dziękujemy.
Dziękuję, miło było z Państwem.